Siemaneczko! Witam Cię w kolejnym odcinku, w którym będziemy robili korektę. Jeżeli jesteś ciekawa efektu końcowego, to zapraszam Cię do oglądania. Korektę będę robiła mojej siostrze, Pauli. No i z racji tego, że są wakacje i miałyśmy problem, żeby się zgadać, bo i nas troszkę nie było, i jej nie było, więc mamy wyjątkowo duży siedmiotygodniowy odrost, więc będzie co robić. I co? Możemy zabierać się do dzieła. Dzisiaj ściągamy masę bękiem. Skóreczki mamy już pięknie obrobione, do tego użyłam wariata chudego, Coulsona i młodego. Troszkę w innej kolejności, <laughs> ale frezy się zgadzają. Już wcześniej sobie zrobiłyśmy całą stylizację, zostawiłyśmy sobie tylko dwa pazurki, żeby Wam to pokazać. Także już byłyśmy po dezynfekcji, byłyśmy już przygotowane do tego, żeby zacząć. Dlatego nie zrobiłyśmy tego tutaj. I teraz zabieramy się za matowienie płytki. Pazurki mamy już zmatowione, więc możemy zabrać się do nakładania preparatów. Już przed chwilką je odtłuściłam, więc zaczynamy od antifungala. Pazurki mamy już przygotowane pod nałożenie żelu, już mamy preparaty, mamy nałożoną bazę, więc zabieramy się za żelowanie.
Pazurki mamy wyżelowane, ale zanim zabiorę się za piłowanie, wstępnie obrobię sobie strefę skóreczek łysym, żeby było szybciej, jest też bardziej precyzyjny, więc ja się czuję z nim dużo bezpieczniej, więc mogę zaczynać. Pazurki mamy już pięknie wypiłowane. Bardzo, bardzo lubię malować kolorkiem z racji tego, że jak już sobie wszystko tak, wiecie, wyszarżuję, pięknie wyfrezuję, to jaram się tym, że mogę sobie tak głęboko wepchnąć ten kolor, w cudzysłowie wepchnąć. Paula też się jara tym, że może chodzić co siedem tygodni. Nie, żartuję. Ale tak co cztery mniej więcej się widzimy i wtedy ten odrościk jest taki optymalny. No ale faktycznie dzięki temu, że sobie to pięknie wyfrezujemy i później super wymalujemy, możemy się widzieć co cztery tygodnie, bo wydaje mi się, że to nie jest często jak na uzupełnienie, więc do dzieła! Mam już nałożone dwie warstwy kolorku, pięknie mogłam sobie domalować pod same skóreczki, więc zabieramy się za robienie ombre. Pazurki już mamy skończone. Mamy piękny pyłek nałożony, który nam się mieni na niebiesko-fioletowo. Jesteśmy zachwycone, są jeszcze piękne, letnie, jaśniutkie. Teraz możecie zobaczyć, jak one wyglądają z bliska. Bardzo Ci dziękuję za to, że wytrwałaś do końca, że oglądałaś dzisiejszy odcinek. Jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapeczkę. Dziękuję Ci bardzo już dzisiaj. Zapraszam Cię do oglądania kolejnego za tydzień. Do zobaczenia. Pa, pa!